W dzisiejszym odcinku mogę używać tylko lootu z automatów My Hero Academy. Dokładnie tak, wraz z ostatnią aktualizacją My Hero Academy do Fortnite zostały dodane maszyny do sprzedaży przedmiotów właśnie z tego serialu. Postaram się wygrać gierkę, koniecznie oglądajcie odcinek do samego końca. Przy okazji zapraszam do subowania mojego nowego kanału Zakrzak Plus, jest on w pierwszej linijce opisu, więc wbijajcie. Pamiętajcie widzowie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. W dzisiejszym odcinku, tak jak już słyszeliście, możemy grać tylko lootem z automatu My Hero Academy. Lecimy sobie na rynek kowadła, zapytacie mnie na pewno dlaczego. Lecimy tam dlatego, ponieważ znajdują się tam aż dwa automaty, więc jest większa szansa, że jeden z nich to będzie przynajmniej ten mityczny automat. Chociaż tak w tajemnicy wam powiem, że lecę tutaj już jakiś czwarty albo piąty raz i jeszcze ani razu tego automatu nie miałem. Pierwszy z automatów, ja już to pamiętam na pamięć, znajduje się pod tym właśnie miejscem i jest to automat z S M G-kami. Drugi automat znajduje się tutaj za choinką i może tym razem będzie to mityczny. Ej, to jest chyba mityczny automat. Jest, mamy to! Kupujemy w takim razie mityczną moc i rura, zawijamy się. A może nie zawijamy, tylko walczymy. Wow, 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 wow. Jak widzicie, challenge ten nie jest taki prosty. Po pierwsze, lata tutaj bardzo dużo ludzi, a po drugie, na samym początku, no to najczęściej ktoś dostaje S M G-ki, pistole i bardzo łatwo jest mu mnie wyjaśnić. Tym razem nie mamy, może w drugim będzie? No już widzę, że chyba nie będzie. No cóż. Dobra, jak teraz nie dostanę tej mocy, to się ostro wkurzę. Jest, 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 jest przede mną. Dobra, plan jest widzowie taki, bierzemy tą moc, wyjaśniamy od razu jakiegoś gościa. Patrzę tylko, kto spada na mapę i gdzie spada. Ej, jest tu kto w ogóle? Ty, ludzi nie ma na tej miejscówce? Czy wy sobie żartujecie? To jest prawie niemożliwe. Ktoś tam strzela się po prawej stronie, ale czy to jest na pewno u mnie? Okej, jestem giga zdziwiony, bo tutaj jest zawsze, dosłownie zawsze miałem z cztery pięć osób albo i więcej. Więc mój plan na początek jest jednak taki, że nie wyjaśniamy gości, ponieważ po prostu ich tutaj nie ma. Tylko po tym jak już kupiliśmy... Ej, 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 jednak ktoś tu jest! Znaczy był, bo sobie pojechał tam motorem. Więc po tym jak kupiliśmy już z automatu My Hero Academy oczywiście mityczną moc, chciałbym pozbierać macy i leczenie. Tylko pytanie, czy ja znajdę leczenie? Oczywiście, że tak. Ej, czemu dostałem skara? Widzowie, ten skar to by się przydał na innym odcinku, a nie jak nie mogę go używać. Albo mi się wydaje, albo ja słyszałem gości. Dobra, strzelam na oślep. Totalnie po prostu przed siebie. Może coś z tego będzie, a może nie. Zobaczymy i tym razem nic z tego nie ma. Ale są przynajmniej splesze, a nową moc mogę za chwilę kupić, więc w sumie jest luz. Ty, jest gościu, jest gościu, jest gościu, jest gościu. Ja się muszę... Aha, co ja dostałem? Nie, no to jest jakiś totalny scam. To jest totalny scam. Ja nie mogę zginąć. Widzowie, żyjemy. Jakimś cudem żyjemy. Za chwilę musimy się wrócić po nową moc, bo jakby nie patrzeć, mi już prawie mocy zabrakło i w ogóle jest tutaj lama. Nie mam jakiej zabrać. Nie, no ogólnie to kozacko. Jestem goniony przez jakiegoś łucznika, jakiegoś Legolasa. Kto jeszcze z łuku strzelał? Robin Hood. Kto jeszcze strzelał? No masa tych ludzi była, którzy tam z łuku strzelali. Robin Hoodzie, Legolasie, kimkolwiek nie jesteś.
Daj mi spokój, ok, ok. Widzowie, tu ktoś jedzie na motorze. Ej, czemu ja mam od początku taki problem? Medyk obfitości, to jest idealny perk na dzisiaj. Idealnie by było też zabrać tą lamę, ale no, <laughs> to, to się na pewno nie uda. Tam jest gościu. Mój plan jest aktualnie taki, że bierzemy rifta z tej lamy i zawijamy gdzie indziej. Po prostu, żeby na chwilę stąd uciec. Najlepiej to, tak jak mówię, byłoby kupić sobie jeszcze jedną mityczną moc. To znaczy i tak nie mogę zabrać dwóch na raz, ale druga by nam się strasznie przydała do tego, aby no, wymienić na nową, żeby mieć trzy użycia, a nie dwa. Ej, jakiś ziomek idzie po flagę! Wiecie, co to znaczy? Jest dojeżdżany z mojej mocy. Chłopie, chodź tutaj, króciutko. Trzy, dwa, jeden i chyba będzie po nim, mam nadzieję. Dostał, leży, mam cię, elo byku. Widzowie, no krótka piłka, co ja mogę tutaj powiedzieć? Szybko poszło, tylko teraz muszę kupić moc i to już tak bez kitu, na sto procent, bo mam jedno użycie. Leczenia mamy dużo, maców też coś z tego gościa wypadło, więc zawsze na plus, to najważniejsze. Mgiełka, duże potki, beczka, chłopie, kleposoki, to mi się podoba. To się serio nazywa kleposok? Aha, czemu to się nazywa kleposok? A, bo slap juice, bo slap to plaskać jakby, nie? Coś w tym stylu. Wyrzucamy pojedynczą, wow, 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 jednak nie wyrzucamy. Dobra, kupujemy nową i uciekamy. Widzowie, to się tak nie może skończyć, to się tak nie może skończyć. Nie denerwuj mnie, że on mnie dojedzie. Ja cię kręca, no chłop strzela tym granatnikiem. Nie mam pytań, weź go ktoś porób. Byku, bierz ten granatnik, no dajcie mi ludzie spokój. A on mi rozwalił beczkę. Niezły scam. Naprawdę mega, mega. Tylko tego mi brakowało, żeby ktoś mi rozwalił moją beczkę. Spoko. Jakiego dostanę perka? Y, sprinter, przeładowanie. Dobra, daj to przeładowanie. Wychodzimy i zawijamy, bo mam nową moc, dopiero co ją kupiłem. Ej, czemu tu muszą być takie dymy? Dajcie mi żyć. O, bandażownica za darmo. Dziena. To mi się podoba. Za darmo to bierzemy bandażownicę, jasna sprawa. Jasny gwint. Jestem dalej dojeżdżany przez tego ziuta. Zaraz, widzowie, odpalamy moc i go składamy jak papierowy samolot. Jak ja to zawsze mówię, krótka piłka będzie z tym gościem i tyle w temacie. A może nie będę musiał odpalać mocy? Może mogę chwilę przychillować? Byłoby spoko. Bo wolę zostawić moc na koniec. Jeżeli zużyję moc podczas meczu i nie będę mógł jej nigdzie kupić, to znaczy, że nie będę już mógł grać tą mocą. Bo oczywiście możemy używać tylko przedmioty z mitycznego automatu Deku, czy tam My Hero Academy. Spróbujmy sobie wyjść. Mam nadzieję, że on nie zastawił na mnie pułapki. Mam miałem na myśli to, że siedzi tam. No oczywiście, że siedzi. Dobra, wyjaśniam go. Sobie krótka piłka, bije go przez ścianę. Jest mniej więcej tutaj. Dostał mocną bombę. Ja też dostałem mocną bombę. Okej, jest źle. Jest bardzo źle. Jest tragicznie, bym nawet powiedział. Wow, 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 wow. On tu jest i nie ma matca. Uciekam. Widzowie, to się nie może tak skończyć. No dlaczego ja mam zawsze takiego pecha? Proszę, wytłumaczcie mi to. Dlaczego zawsze ja? Dojeżdża mi jakiś napocony ziutek. Ja uciekam bez matca. Tragedia. Ty, chyba uda mi się uciec. Nie wierzę. I to jest jeden z cięższych challenge, jakie nagrywam w tym rozdziale. Naprawdę. Jak nie najcięższy. Wydaje mi się, że najcięższy. Siedzę w oknie, nie mam zamiaru z niego wychodzić, tylko ktoś mnie oznaczył, więc y, jednak muszę wyjść. Bierzemy taksówkę, panie taksówkarzu, zawieź mnie Jak najdalej stąd, okej, okej. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyliśmy. Ej, z tego co wiem, ten ciastek daje lód. No właśnie, dostałem darmowy lód od y, nie ciastka, tylko pana Lizaka. Dzięki, panie Lizak. Zostawcie łapkę w górę, tysiąc pięćset łapek i nagrywamy lód tylko od tego Lizaka. To może być dobry film. Do końca meczu zostały nam dwadzieścia cztery osoby. To nie jest jakoś bardzo dużo jak na tą strefę. Ja bym sobie chętnie podojeżdżał. Tylko jest jeden problem. Automat jest na miejscówce, na której jest ma masa ludzi. No tam nie wiem, ile było osób, ale z trzy osoby myślę były spokojnie, jak mnie dojeżdżali. Więc ja aktualnie zbieram macy. Fajnie byłoby mieć tak sześćset, siedemset, osiemset, może tysiąc przy dobrych wiatrach. Jak już to uzbieram, to wtedy przejdziemy się kupić nowego mityka. No i właśnie, zapraszam was oczywiście na mój nowy kanał Zakrzak Plus. Macie go w pierwszej linii opisu, możecie go zasubować, nie wychodząc z filmiku. Dzięki wszystkim, którzy to zrobią. Ej, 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 bo tutaj ktoś ma na mnie zlecenie i to i pomarańczowe, więc jest bardzo blisko. Ty, byczku, ty może lepiej nie zbliżaj się aż tak bardzo. Jak cię walnę uderzeniem deku, to nie będziesz wiedział, co się dzieje. Tak tylko chciałem powiedzieć. To wcale nie będzie tak, że dojedziesz mnie z pompy, S M G i zginę. Nie, to tak w ogóle nie będzie. Ty, strzela do mnie, jest tutaj. Dobra, widzowie, odpalamy deku. A może jeszcze nie odpalamy? Dobra, odpalamy, odpalamy. Jest gdzieś w tym domku, może go trafię, nie mam pojęcia. Fajnie by było. Dobra, nie trafiłem go, jest źle. Zostało mi tylko jedno użycie. Ja się wracam na tamtą miejscówkę, żeby kupić uderzenie deku, bo będzie tragedia. No, co ja zrobię z jednym użyciem? Chyba nic. Ej, dostałem cios z młota! Co to ma być? Dobra, ładuję go, ładuję go, widzowie, krótka piłka. Leci cios i uwaga, let's go! Mam cię! Tak, o dwieście pięćdziesiąt i ja nie mogę, nie no, kocham ten przedmiot za to, że możemy kogoś zone-shotować. Po prostu mieć kogoś na jeden strzał. Nie ma nic lepszego, jak traficie kogoś z deku Smasha za dwieście pięćdziesiąt. No serio, to jest idealne. Ja się teraz zorientowałem, że moja miejscówka jest w strefie. Pozdrawiam, ja biegłem na złą miejscówkę. Sytuacja teraz wygląda tak, że nie mamy w ogóle broni. Zabierzmy sobie młot szybko do przejścia do strefy. Jedno uderzenie, no zawsze coś jakby nie patrzeć. Tylko pytanie, jak ja mam wejść na tą miejscówkę i kupić mityczny przedmiot, jeżeli to jest w środku strefy i tam pewnie jest z pięć osób. Spoko, też nie wiem, jak mam to zrobić, ale jakoś to zrobię. A przynajmniej tak mi się wydaje, że dam radę. Nie no, muszę dać, no jak, jakby inaczej, widzowie, no jakby inaczej. Pijamy potkę, bandażownicowujemy się, <laughs> czy jak to tam się mówi. Misja rynek kowadła przed nami. Gorzej, jeżeli ktoś ten automat zniszczył, bo jest na to szansa, że po prostu ktoś go rozwalił, ale oby to się nie stało. Ty, widzowie, bo ten automat nie jest rozwalony, jest tam jeszcze, mamy go. Tylko pytanie, czy nie wyczerpały się zapasy? O, to są moje macy, czy nie wyczerpały się? Dobra, jest ostatnie, jak widzicie jest napisane zapas jeden. Kupujemy ostatniego deku Smasha w tym meczu, którego możemy kupić. I teraz życzcie mi powodzenia, żeby został mi do końca meczu i żebym nie musiał go wcześniej wykorzystać, bo jeśli wykorzystam go wcześniej, no to będziemy musieli grać na samo leczenie. Co nie byłoby takie proste. Macy mam, deku jest, leczenie jest, wszystko jest, teraz wygrywamy. Nie no, widzowie, czy ja dopiero co mówiłem, żebym nie musiał tego wykorzystać i już jestem dojeżdżany? Czy to jest żart? Czy to jest jakiś żart? Proszę, powiedzcie mi to. Muszę iść do jakiegoś budynku dziwnego, zamknąć się, a, no to się zamknę. O, o, to jest idealne miejsce, tutaj będę siedział do końca meczu, let's go. Jest chyba Bezpiecznie, co? Tak wygląda. Wracam do was za moment, ja sobie chilluję. Siedem osób zostało nam do końca meczu. Jak widzicie, strefa jest na samym środku mapy. Musimy teraz do niej przejść w jakiś nie sposób, żeby nas po prostu nie zauważyli. Wow, no to nieźle mnie, żeby nie zauważyli. Nie, nie, nie. To był najtrudniejszy challenge, jaki nagrywałem. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Wbijajcie na ten odcinek, który się teraz pokazuje, oraz subujcie mój nowy kanał. Trzymajcie się, do następnego i piona.